When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Hejka, hejka, cześć kochani, w następnym odcinku jestem na podwórku. Jak widzicie, jeszcze słoneczko świeci, chociaż już zachodzi. Jest bardzo ładnie, ale mroźno. Jest mroźno i dzisiaj chciałam zrobić dla Was stroik, dlatego wymyśliłam sobie, że gałązki zielone, takie prawdziwe wykorzystam. Tui. Zobaczcie. One będą bardzo fajnie w moim stroiku wyglądać. Zapraszam Was na taki odcinek. Mam tutaj takich parę niepotrzebnych gałęzi, ja je obetnę, wykorzystam je do stroiczka. Całość zrobię w białym, takim wiklinowym koszu. To będzie moja baza. Kosz wyłożę właśnie gałązkami tui, zielonymi gałązkami tui. Piękny kolor biały będzie pasował do zielonej tui. Na razie poprzycinam sobie właśnie gałązki, żeby tutaj ładnie ułożyć w koszu. Tak dookoła tą tujkę. Słuchajcie, naprawdę tak jest przyjemnie na zewnątrz, że no, aż ma się ochotę na spacer. Piękną mamy zimę w tym roku. Uwielbiam, jak jest właśnie tak sucho. Nie ma takiej chlapy. Zobaczcie. I tak dookoła. Pięknie pachnie ta tujka.
Oczywiście tutaj się nic nie może zmarnować. Na spód koszyka wrzucę wszystkie gałązki, które zostały. Wszystkie gałązki się tutaj przydadzą. Kosz jest cały wyłożony zielonymi gałązkami. I słuchajcie, teraz na środek włożę taką bańkę, właściwie takie jajo zrobione przeze mnie ze sznurka. Robi się je tak, że dmucha się balona, owija się sznurkiem balon i smaruje klejem. Kiedy wyschnie, przebijamy balon i wyciągamy go ze środka. Słuchajcie, można go pomalować sprayem, można zostawić taki surowy sznurek. Ja zostawiłam, bo pięknie wygląda. I teraz wykorzystam go właśnie, ten balon, to jajko do tego stroika. Wymyśliłam sobie, że jednak ten naturalny kolor sznurka będzie mi pasował do gałązek. I rzeczywiście fajnie to, słuchajcie, wygląda. Ale zanim dołożę to jajko, ozdobię jeszcze koszyk takimi wiosennymi narcyzami. To są sztuczne narcyzy. One są bardzo popularne właśnie na wiosnę, więc fantastycznie będą pasowały. Ja tutaj je nie obcinam, bo one mi się jeszcze później przydadzą do flakona, więc tylko powyginam łodyżki. Rozłożę je na dnie koszyka. Słuchajcie, taki koszyk można też zrobić jako koszyk ze święconką do kościoła. Też można ozdobić właśnie takimi kwiatami i zieleniną. Jeszcze jedna gałązka. Tutaj zrobię taki koszyczek z tej gałązki i włożę na środek.
Słuchajcie, żeby mi ładnie objęła to jajo, ta gałązka. O. Bardzo ładne mają takie drobne listeczki te gałązeczki w kolorze białym. Drobniutkie, więc pięknie wygląda to. Fajne jest to w tych plastikowych kwiatuszkach, że można je przyginać. To znaczy można przyginać na tyle gałązeczki i formować, na ile się chce. I tutaj właśnie przygięłam te gałązeczki, żeby one były tak bardziej do góry, a nie rozkładały mi się poza kosz. Zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. Teraz co robię? Wciskam tutaj do środka to jajo. Robię taki dołeczek, słuchajcie. I teraz na środek przykleję takiego złotego królika. Taką figurkę w kolorze właśnie złotym przykleję na kleju. Klej na gorąco będzie mi bardzo fajnie trzymał tą figurkę. Ona mi nie spadnie. Zobaczcie. I naprawdę bardzo ładnie, wiosennie wygląda ta dekoracja. I słuchajcie, taki koszyczek możemy też doświetlić takim oświetleniem. Ja tutaj mam oświetlenie w kolorze królika, czyli złote, złote takie bombeczki. Możemy je powpychać do środka, to jest na baterię. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy, jak to pięknie wygląda. Kochani, tak wygląda gotowy stroik. To jest taki naprawdę prosty, można by tu dodać kokardy, można by tu dodać różne jeszcze inne rzeczy, ale wydaje mi się, że tak wygląda najładniej. Ponieważ u mnie jest dużo kwiatów, dużo zieleni, zaraz Wam pokażę nawet, to właśnie wolę takie niezapchane takie niczym stroiki.
Zobaczcie, tu jest palma, tu jest palma. Ja strasznie generalnie lubię właśnie, słuchajcie, palmy. <laughs> Nawet miałam gościa i się zapytał właśnie, kto jest takim palmiarzem. No ja uwielbiam, po prostu uwielbiam. I sobie po prostu wsadzam następne, następne, jak tylko mam. Ale słuchajcie, wracając do stroika, właśnie, to tak wygląda stroik bez oświetlenia. I teraz dodam oświetlenie, to co Wam już pokazywałam. Ono świeci na kolor żółty, więc też będzie fajnie pasować. Pokażę Wam właśnie, to tak jest bez oświetlenia. Uważam, że jest bardzo fajny i wystarczający, ale właśnie jak ktoś chce z oświetleniem, można dodać również takie oświetlenie delikatne na baterię. I proszę, tutaj jest wersja z oświetleniem. Czekajcie, ja przygaszę jeszcze światło i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jest fajnie, bo jeszcze nie jest tak ciemno, ale już jest szarówka. I zobaczcie, ten stroik bardzo fajnie świeci, słuchajcie, bardzo fajnie wygląda. Takie delikatne światło można przy takim oświetlonym stroiku oglądać telewizję. Także powiem Wam, czy z oświetleniem, czy bez oświetlenia, stroik naprawdę wygląda super. Więc kochani, ja się z Wami żegnam. To jest moja dzisiejsza druga propozycja. Świąteczna, taka wiosenna. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Dajcie łapki. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia i zapraszam do następnych filmików. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.